Tak wygląda praca lektora P K P na dworcu.
Pociąg Intercity Hetman ze stacji Zielona Góra do stacji Lublin Główny i Hrubieszów Miasto. Przez stacje Katowice, Kraków Główny, Tarnów, Rzeszów Główny, Leżajsk, Rudnik nad Sanem, Stalowa Wola Centrum, Stalowa Wola Rozwadów wjedzie na tor czwarty przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Pociąg będzie dzielony na stacji Stalowa Wola Rozwadów. Podczas wsiadania do pociągu prosimy o zwrócenie uwagi na tablice informacyjne mieszczące się na wagonach. Wagony do stacji Lublin z numerami sześć, siedem, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście znajdują się na początku oraz w środku składu, jadące przez stację Zaklików Kraśnik. Wagony do stacji Hrubieszów Miasto z numerami dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy na końcu składu, jadące przez stację Biłgoraj, Szczebrzeszyn, Zamość, Zamość Starówka, Werbkowice. Przesyłki konduktorskie będą wydawane i przyjmowane przez kierownika pociągu. Pociąg Intercity Hetman do stacji Lublin Główny i Hrubieszów Miasto wjedzie na tor czwarty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Ciekawiło Was kiedyś, kto siedzi przy mikrofonie i zapowiada pociągi?